Siemano banany i ludziska, ja jestem PRZEMX0 i witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. I dziś jest to gra Vanish. Gra zaproponowana jednego przez widzów właśnie na fanpage'u. No i postanowiłem ją nagrać. Tak więc nie opieprzamy się, zaczynamy rozgrywkę. Jeśli by ktoś nie wiedział, jest to horror. Tak więc zaczyna się. Idziemy. Widzę tylko ścianę. Widzę tylko ścianę. Gdzie ty zapieprzasz? Po co ty tutaj zapieprzasz? Coś, co, po co? Jakieś drzwi. Wow. Odkrywamy tajemnicę. Tajemnicę, którą skrywa ten kanał. No nieźle. Nieźle, ziomek. Te drzwi... Wiesz, że te drzwi nie były zamknięte tak po prostu, tylko coś na pewno tutaj będzie? Czy ty sobie nie pomyślałeś o tym? No teraz wstawaj, wstawaj, kurde. Move. Move, wujku. <coughs> Kurde. Dobra, tu mam jakieś lampeczki. Pieprzyć lampeczki, podgłaszamy na maksa, kurna. Ale będą jaja. Cirtluj. CRTLL tuj. Dobra. Mamy korytarze, mamy lampeczki tutaj. Szukamy czegoś, jeszcze nie wiem nawet czego. O, zmęczyłeś się. Zmęczyłeś się, Pało. Kolejne rozgałęzienie dróg. Dobra, idźmy w ogóle w głąb. Zajebiście! Ślepa uliczka. O. Jakaś rura i karteczka. I R, read. Quit dropping your case, Hank. That's how we got locked down here last time. Have you checked the water pump room yet? Water pump. Mamy sprawdzić water pump, tak? To znaczy, czy don't look back. Don't look back? A co tam takiego strasznego jest don't look back? Co strasznego? Coś... O kurwa mać! Ja pierdolę. Co to było? O ja jebę. Jest coś. Jest kartka. I feel like I'm walking. I'm that or the walls are moving on me. Co? Where the hell is water pump room again? O kurwa!
Co jest? Boże! Boże, tu jest jakaś strzałka! Kurwa, idziemy tu. Water pump! Pamiętaj, water pump! I przestań, kurwa mać! Idź! Musimy wrócić! Don't look back! Co było napisane? Don't look back! Zajebiście, don't look back! Światełko sobie miga. Dobra, pieprzę to. Pieprzę, pieprzę, pieprzę. Gdzie idziemy? W tą stronę. Zaraz, ściany się ruszają. Kazali mi zawrócić, tak? Wow! What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Co tu się dzieje? O, jest strzałka. Wow! <laughs> Wow! Wow! Ah! Ah! What the fuck? Ziomuś. The fuck? What the fuck? Wow, kurwa! Nie! Nie, tu, to! Da, to była ślepa uliczka! O chuj! Biegnij, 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 biegnij. Już się oplułem, kurde. Idziemy, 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 idziemy. Pusto, pusto, kraty. Kraty, tu jest water pump. Kurwa, na pewno. Ła! <laughs> Nie ruszaj krat, bitch. O, a! Takie buty, co? Ruszają wszystko się, wszędzie, nie da mi wyjść teraz. Dziad. Gdzie jest water pump? Room. Potrzebuję water pump room. Kartka! Wcześniej tej nie było. A nie, bo uciekałem. Something. Still can't find my case. Coś tam. Wchodzimy do dziury. Co się będzie działo w tej dziurze? Na pewno coś mi wyjebie. Już coś się zarywa. Super. Zajebiście. Idziemy, idziemy do przodu, tak. Jaja mnie swędzą, muszę się po nich podrapać. Aha. Hello? Wcześniej tutaj tej dziury nie było. Chcę to powiedzieć. O matko! Ślepe uliczki. Dobra, idźmy w tą stronę. Strzałka! W tą stronę. Dobrze, pójdziemy więc w tą stronę. O! Kartka! Bierzemy kartkę! Szybko! O kurwa! O! <laughs> Tam jest kartka. Nie, nie złapiesz mnie, tam jest ślepa uliczka, nie ma takiej opcji, nie! Duś się, duś się tym.
Idzie, idzie, idzie tu. Dobra, dobra, do przodu. Do przodu, dawaj. Czy to była ślepa uliczka? Zara, przecież te ściany się ruszają. O, kurwa mać! Zajebiście! Po prostu świetnie! Dobrze, i rozpoczęliśmy nową grę i tym razem pójdziemy w lewo. Pójdziemy w lewo zobaczyć, co kryje to coś w lewo. Across Gate! Jakaś brama, proszę państwa, dotarliśmy, czyżby dotrzemy do jakiejś bramy, do nowej lokacji. Zaraz pewnie znowu jakaś rura wyjebie, ja się zesram w majty. Już mi wylatuje tutaj nogawką. Co się dzieje? Proszę państwa, to jest po prostu nienormalne. Nie wiem, czy mnie w ogóle rozumiecie. Patrz, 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 tylko czekać, aż wyjebie ta rura tutaj. Zaraz. Kurde. A co się bać? Podgłoś to. Gate. Zamknięte. Zamknięte. Wiecie, co to oznacza, że jesteśmy... Tam jest generator. Zaraz, zaraz. Gdzieś tam jest generator, ale zaraz, przecież tutaj był jakiś cross gate. O kurwa! <laughs> Nie! Water pumps! Water pumps! Te ściany się ruszają! Tu jest water pumps. Na stówę. Na stówę tu jest water pumps. Przecież widziałem znak. Super, zajebiście. Idźmy do przodu może. Wow! <laughs> Już się nie boję, już się nie boję tak łatwo, już się nie boję! Znowu to samo pomieszczenie! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zamknij ryj! Stefan, zamknij ryj! Dobra! Dobra! Dobra, nie złapiesz mnie tak łatwo. Pewnie tam, gdzie to stoi. To tam jest pewnie klucz. Ale chuj, nie da się. Coś jest nie tak. Coś, strzałka. Strzałka. There's something definitely following me. I swear if has a pill, I'm going to kill you. Co proszę? No, ja rozumiem, że ktoś za tobą chodzi. Nie zabijesz go tak łatwo.
Tak łatwo, tak łatwo nie. Znowu rozgałęzienie, idziemy w lewo. Chyba jeszcze... Dobra, idziemy w lewo. Kartka ła. I feel looking the working tour, I don't remember this gates and where hell is how jest jakaś strzałka. Co to oznacza? To oznacza, że musimy się wrócić. Prosto na tego pajaca. Jeszcze raz. A? Nie? Nie? Nie za bardzo? Nie? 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 Idziemy tu. Nie, nie, stąd przyszliśmy. Tu. Teraz idziemy tu. To będzie... To będzie zła droga. <laughs> Tak więc idziemy w prawo. Jak tutaj jesteśmy? Nie, nie. Tam na pewno nie jesteśmy. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Patrzcie, patrz, to będzie ślepa uliczka na stówę. O kurwa! Ale miazga. <laughs> Z mózgu. Coś się zbliża, coś jest nie tak, coś, słyszycie to, czuję to po prostu w powietrzu. O shit, coś się zbliża. Don't look back. Woohoo! What? O nie! Błagam. Ja pierdół. Lewo, lewo, coś miga! Coś miga. Kask! Znaleźliśmy kask, a w nim jest kamień. To oznacza, że musimy wziąć kolejną kartkę. Don't ever look back. Don't follow the pipes. Don't run. Co? Jak don't run? Coś tu jest nie tak. Co, kartki mi już mówią same, kartki mówią same za siebie, co mam robić. Don't look back. Coś tu jest zamknięte znowu. Gdzie? Tam jest kartka. Nie mam szans. Wracamy się. Nie, nie biegaj. Nie biegaj, Pało. Zapomniałeś? Masz nie biegać. Tylko w ostateczności. Don't look back! Ciemność za mną podąża. Dobra, pójdziemy sobie w lewo. <laughs> Już mi się kierunki mylą przez to. Dobra, stary, pójdziemy sobie w lewo. Jakieś muchy mi tu latają. I tu jest znowu początek do jasnej cholery. Znowu początek, no. Jak mam przejść tą grę? Gówno prawda, nie patrzę na tą mapę, bo to jest tylko strata czasu. Idziemy, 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 idziemy. Spokojnie, cisza, spokój. Opanowanie. Feeling! Kurwa! Wow!
Nie. Nie. Dobrze. Tak więc, moi drodzy, to była gra Vanish. Myślę, że odcinek wam się spodobał. No, powiem taki średni horror, jednak były momenty mocne. Na przykład z tym, ktoś tam dzwoni. Ale dobra, ja się z wami żegnam. PRZEMX0, do następnego materiału. Zostaw lajka i suba i dla Kaszparka. Juhu!